Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy orzeźwiający sernik na zimno. Zapraszam na ten prosty i szybki przepis na przepyszny sernik. Na nasz orzeźwiający sernik potrzebujemy tylko kilku składników. Przede wszystkim ser z wiaderka 1 kg, serek mascarpone 250 g, 3 galaretki o smaku cytrynowym i jedna cytryna. Jedna cytryna sparzona wrzątkiem. Tutaj mam skórkę z cytryny, a tutaj wyciśnięty sok. W pierwszej kolejności przygotujemy galaretkę. Przygotujemy teraz galaretki. Potrzebujemy szklankę wrzącej wody i 3 galaretki. Galaretki są z cukrem. Galaretki cytrynowe. Przesypujemy galaretki do wrzącej wody. Intensywnie mieszamy i pozostawiamy do przestygnięcia. Teraz przygotujemy masę serową. Kilogram sera z wiaderka. 250 g serka mascarpone. Sok z jednej z cytryny i to razem połączymy teraz mikserem. Serek mascarpone, ser z wiaderka i sok z cytryny mam już połączone. Tutaj mam już galaretkę, trzy galaretki cytrynowe rozpuszczone wcześniej w szklance wrzącej wody, przestudzone. Wlewamy i całość razem łączymy. Masa serowa na nasz sernik na zimno jest już gotowa. Tutaj mam foremkę 28 na 18 cm wyłożoną papierem do pieczenia. Przekładamy masę. Tutaj mamy jeszcze skórkę z jednej cytryny. I nasz sernik na zimno przyozdobimy skórką z cytryny. Przekładamy sernik do lodówki na co najmniej 2 godziny. Nasz orzeźwiający sernik na zimno jest już gotowy. Spójrzcie, pięknie się prezentuje. Jest lekki, pyszny, orzeźwiający. Polecam na lato. Smacznego.